Witam wszystkich bardzo serdecznie. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie tak zwany serwomotor. On jest też, można znaleźć pod inną nazwą, no ale ja znam taką nazwę, więc taką mówię. Parametry tego serwomotoru są takie, jak widać. Ok. Słuchajcie, co my z niego będziemy robili? To jest malutki serwomotor, <clears throat> ale będziemy z niego próbowali jakieś napięcie wydobyć. Ale niczym to zrobimy, trzeba będzie mu rozkręcić tutaj to przełożenie, żeby się dostać do gołej ośki i wtedy odkręcimy przyłącze, połapiemy napięcia, oczywiście kręcąc tak jakby wirnikiem. Z tego co mi wiadomo, wirnik jest ze stałym magnesem neodymowym, czy magnesami. Także i do czego to będzie służyć? A zrobimy takie, <clears throat> postaramy się zrobić taką mini elektrownię wiatrową, ale to jest stricte dla zabawy, tylko i wyłącznie dla zabawy, żeby zaraz nie było Adamo, to za małe i tak dalej. Nie, to jest tylko i wyłącznie dla zabawy. Natomiast jestem w posiadaniu dużo, dużo większego serwomotoru. Także jeśli jakieś, nie jakieś, tylko jeśli testy przebiegną pozytywnie i będzie można wydobyć jakieś napięcie, żeby wspomagać na przykład bank energii, wykorzystać, zagnać wiatr do roboty, no to to uczynimy, tak? Ok, rozkręcę teraz to przyłączę, powiem wam jeszcze parę słów i powiem wam ciekawostkę tego urządzenia. Wobec tego zapraszam serdecznie. Ok, i teraz właśnie będzie ta ciekawostka. Słuchajcie, widzicie, że on jest tu półbijany i tak dalej. On był na maszynie. Ja wiem, co to była za maszyna, ale nie wnikajmy w szczegóły. Ten serwomotor został kupiony na złomie za kwotę 25 zł. Waga jego jest 10 kg. To jest ciężkie. Ale nie o tym. On był na maszynie jak najbardziej, natomiast on nigdy nie został podłączony. Czasami są maszyny, gdzie są dodawane, że tak powiem, serwomotory, mają pełnić jakąś funkcję, ale nigdy tej funkcji tak jakby nie pełniły, a projektanci, konstruktorzy Oczywiście dają takie możliwości danej maszynie. Adamo, co ty opowiadasz, jak on nigdy nie pracował? Ano nie pracował. A patrzcie, wam pokażę dlaczego. Widzicie? No tutaj nic wielkiego nie ma, nie? Ale tutaj już jest. Widzicie? Wszystkie przyłącza do niego w ogóle są nierozpakowywane. Nierozpakowane są, tak? Tak jak producent to... Czekajcie, bo mi światło od góry świeci. Jak producent to spakował, tak to cały czas tutaj jest, tak? No nie wierzę, że ktoś, załóżmy, rozbierając to, może inaczej, wywożąc maszynę na złom, ładnie <laughs> rozebrał, woreczek spakował przyłącze i tak dalej. Nie, tak nie było. Po prostu on był nigdy nie podłączany, dlatego tak jest. Jeszcze tego nie rozpakowywałem. Tutaj jest jakaś karteczka. Zaraz się do tego dobierzemy. Popatrzymy tutaj, jak sprawa wygląda. O, tak będzie lepiej widać. Przyłącza są. Powiem wam szczerze, że na razie sam nie wiem, jak mam go podłączyć. Ale chyba już wiem. Natomiast zobaczymy, co na tej karteczce jest. No to co? Zaglądamy tutaj. No to chwila. Ok, woreczek został rozpakowany. Ale niechcący przycisnąłem bo miałem zapauzowaną kamerę i będzie łączenie tak jakby filmu, ale mniejsze o większe, nie o to chodzi. Dobra, w woreczku, czekajcie, muszę sobie tutaj jakąś wskazóweczkę znaleźć, to będzie na nic. O, jakiś tu ołóweczek Adamo ma. Tak jak widać, są to przełącza. O, są to przyłącza. Kostka do sterowania. O, nie widzicie. Kostka do sterowania. Ta kostka to ona tutaj zachodzi, tak? Ale to nam nie będzie potrzebne, ale jest, tak? Dalej tutaj mamy, aha. Czyli to prawdopodobnie zachodzi tu. Tak, zgadza się. O, tu zachodzi i to zachodzi tu. Dobra, a teraz zobaczymy, co na tej karteczce jest. No na tej karteczce jest jak to się oto i podłącza to urządzenie do pracy, do którego zostało tak jakby stworzone, tak?
Jest podłączenie, jest schemat. To jest, z tego co już zauważyłem, w dwóch językach, tak? Ale nie o to chodzi. Damy radę, tak? Jak nie damy rady, to znaczy nas nie interesuje podłączenie oryginalne. Natomiast jest, tak? Karteczka. Czy instrukcja. Natomiast nie do końca mnie interesuje podłączenie tak jakby oryginalne, bo jeśli ja go rozkręcę, wywalę to przełożenie, to przełożenie jest dobre, ale to jest tak ciężko się kręci, bo to jest jakieś tam ileś do iluś przełożenie, że to nie ma racji bytu. Natomiast wtedy, jak już się pozbędę tej pierwszej części, czy przedniej części, to wtedy go, że tak powiem, będę kręcił, nie wiem, zakrętarko, wkrętarko, wiertarko, nieważne czym, i sobie miernikiem będę łapał napięcia, tak? To jest trójfazowe, niewielki, ale trójfazowy, także całkiem nieźle. I on tu nawet podają 7,5 ampera. 7,5 ampera i teraz jest 36,3 V, 1000 obrotów na minutę. Na razie nie do końca wiem chyba, o co chodzi z tym. Aha, 36, zasilanie 36,3 V, żeby osiągnąć 1000 obrotów na minutę. Maksymalnie do 7000 na minutę się kręci. Waga 4,2 kg, ale to jest mowa 4,2 o samym tak jakby tym silniku. Natomiast to jest cholernie ciężkie, tak? No dlatego wszystko waży 10 kg, tak? Nawet wiecie co, po tym trybie tutaj widać, że on nigdy nie pracował. On brudny jest, po prostu jest brudny, bo to wiecie, jak to jest na złomowisku. Jest brudny, ale nie widać nic, dosłownie nic. Także potwierdza się dalej, że to urządzenie jest nowe, nigdy nie podłączane elektryczno-elektronicznie prawdopodobnie. No chyba to dobrze powiedziałem. No dobra, w wolnej chwili będziemy to demolować. Będziemy kręcić, będziemy próbowali zobaczyć, jakie tu prądy, napięcia z tego będą. <clears throat> I będziemy coś tam konstruowali, tak? Jak jesteście ciekawi, no to wbijajcie na kanał i obserwujcie.
Póki co pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do następnego. Cześć.